Tej upadki, że tak powiem, moje imię Mariusz, nadaję z Trzemeszna koło Gniezna. Eee, w szczycie do, do dziewięciu ciebie odbieram, a w tej chwili to było tak jeden, nie? No pięć jeden, ale to idzie cały czas czytelnie, bez problemu. Eee, także tak to wygląda z mojej strony. Ja to mam antenkę taką, e, no nawet nie na to pasmo. E, około osiemdziesiąt watów. E, ICOM siedem cztery sześć, oryginalny mikrofon. Proszę do ciebie.
Wszystko w stu procentach, Mariusz, jeśli dobrze zapamiętałem imię, bo w międzyczasie włączałem telefon. Jeśli się zgodzisz, nagrywam filmik na YouTube'a, wstawię. Yy, jakbym cię jeszcze raz poprosił o, o przedstawienie się całym znakiem, będziesz się mógł odsłuchać, proszę.
Okej, teraz końcówka przysiadła, przysiadła końcówka. E, nie wiem, coś chciałeś poprosić, oczywiście się zgadzam tam na ten YouTube, ale, ale rozumiesz, yy, końcówka nie doleciała. Powtórz, jeżeli możesz, over.
Yy, mówiłem, żebyś się przedstawił. Prosiłem o przedstawienie się jeszcze raz, bo akurat włączyłem telefon.
Aha, sto sześćdziesiąt jeden, prawo Charlie, pięćdziesiąt pięć, operator Mariusz, W T H Trzemeszno, over.
Wszystko, Mariusz, w stu procentach, choć, choć jest to słabiej, faktycznie przysiadło mocno, bo tam jeszcze nakładki były, ktoś tam brykował, ale wszystko będzie na YouTubie, będę film wrzucał, obejrzysz się, także bez problemu. Mariusz?